Witam widzowie, dzisiaj zagramy sobie w grę papierowy symulator samolotu. No, nazwa jest ciekawa, nie? A więc zapowiada się nieźle. Papierowy, sa, coś tam, no, no, i tyle z tego pamiętam. A więc dobra, pierwsza to jest tutaj. A bo ja pomijam samouczek. Po co mi samouczek? Przecież ja to zrobię, no. Prezesie, nie, nie, dziękuję. Pakiet startowy, dobra. Mam 20, ale nie, ja myślę, że pozbieram 25 i rzucam. O. O. Uch. Ależem rzucił. No dobra, dobra. Dwa winy, tak? A, 5 winów potrzeba na pierwsze jajko. No dobra. Ciekawie. Ja nie wiem, czy ja coś dalej rzucam. Muszę przetrzymać bardziej. Chyba tak. A, ja mam 16 winów. A, no dobra. A, to git. Nie wiem, nie wiem skąd tyle mam, ale... Dobra, kota dostałem. Flopę dostałem. 10, 10. dobra, fajnie. I dostałem psa, czyli najgorszego. No dobra, dobra, ale jest git. Zakładamy sobie, ile flopa daję. O, 3 razy 3 Uuu, dobra, teraz... Eee, yy, oto! Dobra, nice. Tu jeszcze jakiś. Uuu, dobra. Teraz to jest git, nie? Uuu, tu samoloty się da. Ooo. Ciekawie. Tutaj lodowy bojownik 650 trylionów. Ciekawe. O, dobra, możemy iść tutaj. Dobra, ale, ale teraz to, teraz to leci, nie? Dobra, kupię. A, marnuje mi. A czemu mi... A, nie mogę. Ej, to co to mi daje? Dwa razy zwiększenie, ale czego? Tu jest razy jeden zwiększenie, a tu jest razy dwa. Ale czego zwiększenie razy dwa? Nie wiem. No dobra, a więc widzowie. Farmimy sobie. Myślę, że Jakieś 500 i chyba rzucamy, a więc... Zaraz się widzimy. Dobra, więc mamy 600, yy, wiem, że miało być 500, ale no dobra i rzucamy i teraz rzucę na 5 wygranych. Okej, okay. no to widzowie, rzucimy sobie te 5 razy i będziemy mieli całe 26, gdzie przez to wejdziemy sobie w odrodzenie i zrobimy odrodzenie i... i... Coś straciłem? Nie, chyba patów nie straciłem. To jest git. No, jak patów nie straciłem, to jest git. Mogę trzy założyć. Pies daje raz i jeden. A, czyli flopatka coś daje. O, ciekawe ciekawy. No dobra, dobra. A więc zaraz będę miał e, jakieś tutaj 350 na tą drugą tablicę. A więc dobra, czy ja mogę des, deskorolkę? E, a. A mogę, tak? A mogę. O no, ciekawie. No dobra, a więc tutaj mamy. No nawet szybko w sumie to się farmi, a więc. No łatwiutko, dobra. Uuu, otrzymałem jakiś jeden obrót. O, mam trzy obroty. Dobra, on no to co? Gambling. Uuu, oj. No dobra. O boż. O, o, o! Uuu. Ale fajnie, dobrze. No i... No chyba, dobra. Mam dwa i pół koła. A więc można teraz sobie... Czekaj, idę rebir w kolejny, Stuwa. No dobra, zobaczymy jak teraz rzucę. I rzucam w cel idealnie. I 20 winów. 20 winów dostaję. No dobra, ciekawie. A więc otwieramy sobie 3 skrzynki. A no tak. To otwieramy sobie osiem skrzynek. A, no tak. A więc otwieram sobie jedną skrzynkę. Dostaję pająka. Uuu, dostałem pikoka. Pająka. Dobra, dobra. Dawaj coś y, mi tutaj y, mitycznego. Już mnie nie stać? Ja nie mogę. Uuu, teraz mogę... Ej, poczekaj, poczekaj. Gdzie jest Equip Best? O, tutaj jest Equip Best. Pikok daje razy 4, a pająki razy 3. No, i to mi się podoba. No dobra, ej, teraz 33 dostaję. Na hita. Dobra, tu darmowy prezent. U, jajko jakieś Zimowa. Pingwin. Ile daje Pingwin? O, Pingwin daje razy 14, a no tak. Ej, co jest jak ja takiego mocnego peta dostaję? I ten pingwin to działa? Też samo dostaję. Ej, ten pingwin to jest skam. Człowieku, pingwin z temu. Nie, ściągam. Ściągam go. Pingwina z temu dostałem, kurno. Co za skam. Dobra, a więc mamy... Prawie sześć koła, możemy tutaj sobie... A nie, nie możemy. No dobra, a więc sześć koła mamy. Tutaj jakieś skrzynia, vipowy samolot. I tu jest druga strefa, zejdę. 155 winów. No dobra, a więc zrobimy sobie chyba birfa jeszcze. I właśnie pójdziemy na następną strefę, a więc... Szybko sobie nazbieram 100 winów i się widzowie widzimy. Dobra, mamy 100 winów, a więc y, robimy sobie i teraz znowu trzeba farmić. A więc ja już się widzowie zobaczę z wami, jak będę miał już te y, winy do rebirfa. Dobra, widzowie, a więc ostatni rzut. I mamy 155. A więc kupuję następną strefę. Pyk kupiona. I. uuu, to mi się podoba. Ojej, a dobra. więc mamy jakieś busty. Tylko gdzie te busty. Uuu, tu, tutaj są, dobra. Podwójne zwycięstwa. Szczęście. I dwukrotne. A, że dwukrotny ten. To używam sobie. Laka na razie sobie nie używam. Uuu, ale to też jest ciekawe. A spróbuję tutaj rzucić. Aj, fajne. 30 wygranych. Fajne, fajne, fajne. Dobra, tutaj mamy tarczę. Jezu, tutaj jest wymagane 28 koła. No dobra, a więc tutaj mamy jednego spina, zaraz. To i tutaj mamy jednego, to otworzymy sobie dwa spiny. A więc dobra, mamy spina. Pek, pek. Dobra. I. No. I ten. Dobra, spin. Teraz coś dobrego, uwierz, uwierz, uwierz. Możesz ku. No dobra, a więc zbieramy sobie tutaj. Mamy zaraz 20 tysięcy, a więc sobie rzucimy. Tutaj można samolot odblokować, ale czego chcę odblokować? Dobra, daj mi ten samolot. Daj mi ten samolot, choć to mi nie zwiększa, i tak tego, tego to wezmę. No dobra, a więc mamy teraz tutaj Pety trzeba nowe na pewno zrobić. Bo mamy. Ej, trzy Ej, wiem co mogę zrobić przecież. Przecież ja mogę połączyć pająki i mieć takiego pająka. A do tego założyć. Moją flopę. Ej, nie pomyślałem wcześniej. Żeby tak zrobić. Ale dobra, teraz mamy 25 tysięcy. 26 000 i rzucamy. Zobaczymy dokąd doleci. Aha! Już do maksa. I w ogóle jeszcze wygrywam tak dużo winów. Tu trafiam jeszcze. Ja ile ja winów już? Po prostu trzeba trafić kiedy te tarcze lecą. No czasami się trafi, a czasami się nie trafi. O, patrz, tutaj dwie. Uuu, premia jakaś. 210. No i, no i tak, to, to łatwutko. No dobra, więc robimy sobie kolejnego rebirfa. No i znowu jesteśmy biedakami. Dobra, ale nie, nie, nie. ale ja tu jeszcze sobie jajko otwieram. Nie no, ale ko kozy to ja się nie spodziewałem. Firewerki! Uuu, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Osiemnaście? Uuuu. No dobra, fajnie, fajnie. I teraz najlepszy mi załóż. Nie no, ten pink win to jest kam. Uuu, 912. Ale lecę, ale lecę. Dobra, a więc widzowie. <coughs> farmimy sobie myślę teraz jakieś 50 koła, co nie? Bo to w chwilę pójdzie. 50 koła farmimy. I zobaczymy. I ile będziemy dostawali winów, choć to się chyba nie zmienia w sumie a więc dobra ile ta koza daje w sumie? 6 no dobra i rzucam teraz tak samo jak rzucałem pyk dobra 140 cyk pyk premia znowu jakaś 135 winów tutaj dwa pola, no i to jest, to jest, to jest życie Zaraz następny rebirf. O, kolejna premia. No. Pyk. No, dobra. A więc farmimy sobie te. Tysiąc. Tysiąc ileś, żeby sobie potwierać jeszcze jajka. I oczywiście laka odpalę, bo przed chwilą, jak otwierałem, to zapomniałem, a więc odpalę. A więc jeszcze kilka, myślę, tak rzutów sobie. U. premia i dwa kółka. No to był fajny rzut. A więc dobra, myślę, że tak 2000, żeby były idealnie osiem jajek. A więc dobra, i tutaj 20 jeszcze. No i to jest klasa. Dobra, 1900. 1900 i ostatni rzut. Pyk i premia. No i dobrze. Tutaj dostałem. Aha, nie dostałem obrotu. Skamowało mnie. A więc dobra. Teraz robimy sobie rebirfa i otwieramy jajka. Tylko jeszcze trzeba laka odpalić. Dobra. I otwieramy. Pierwsze pingwin. U, pingwin, dobra. Renifer. Renifer. I renifer, halo, i kozo, No dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Tak to my się nie będziemy bawili. Kurwa, gdzie ja weszłam? U, darmowy prezent, co jest? Ej, dostałem jakiś darmowy prezent fajny. Ale dobra, ja teraz sobie łączę i mam Renifera 15. Aj dobra, to się pocało jednak. No dobra, to gra, to szacunek. No to, to się szanuje. A więc dobra. Myślę, że trzeba jeszcze trochę otworzyć. Tylko trzeba nazbierać trochę tutaj mocy. A więc tutaj jakiś darmowy prezent, eliksir mocy. Dobra, to ja już mam odpalony podwójnej sila, tutaj podwójne szczęścia, więc dobra. I tutaj znowu sobie walimy. No i tutaj to już dostaje. Dobra, tu 4K w ogóle, no dobra. O, trzy spiny dostałem. Ok. Otwieram sobie. I dostaję. Dobra, nie było tematu. Dawaj dalej. Pakiet zwycięstw. I dostałem. No 375. Tak nie za dużo. I dobra. I to były wszystkie spiny, więc to było trochę kijowe. Potrzebuję 1250 na następny świat. No to na no spokojnie. To na spokojnie, byczek, dobra. Pyk. Toż ja... Jak toż ja mam 200 na jeden rzut no. Daj spokój. Nie no, może nie 200, ale Ale teraz 195, a więc No Dobra, 1000, a więc jeszcze trochę, trochę e, Dobra, 140 i chyba ostatni RZU 3 pola U 240, mój rekord. U dobra, fajnie, fajnie. No i mamy następny świat. Dobra, piek... U sklep z balonami. Mnożnik razy 2. I to jest fajne. I co teraz dostaję razy 2? Ej, w sumie nie wiem. Czekaj, pyk. A. A. Okej. Okay. Nie wiem, czego razy 2 dostaję, ale. Ale no, mi pasuje, nie, stary, mi pasuje. Więc dobra. 625. No i dobra. Pyk, pyk. O co jest? O. Um. OK, okej, OK, Okej. Okay. Okay. Żuf. Toksyczna flopa. Ej, jakie ja mam szczęście. Pająk pustynny. To toksyczna flopa. I żów. No dobra, a więc zakładamy sobie te pęciszki. Pyk i wyposaż najlepszy. I teraz mam... Żółwia i toksyczna flopa daje 35. Czy ja mogę żółwia połączyć? Nie mogę Żuwia połączyć. No dobra, żółwie ninja sobie poczekają na razie. Tu w ogóle jakieś balony, kurna. Ty się zbija. Premia. Co jest? Dobra, piek Sześć kołaminów, w ty. A ja już robierfa mogę robić. Ty, a ile następny świat? Ty, bo ja zaraz następny świat już. Bez problemu, dobra. A więc widzowie, teraz starzysty robi się uczniem. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Ale w tym odcinku to było na tyle. I do następnego.